Siema wszystkim, tu Wiśnia, Czery 2020. Tutaj idę sobie z moim bratem. Pokażę Wam go tutaj. O, to jest on, tutaj w kapturze. Idziemy sobie. O, tam jest jeszcze jeden. zaraz wam też pokażę. Dobra, jednak nie pokażę. Nie wiem, jak zmienić kamerę. Yy, w każdym razie. O, pokażę Wam, jak. Pega. O! On będzie kiedyś sportowcem, nie ja Wam mówię. Yy, jakby co, to hejterzy dzwońcie do mnie nie do niego. Jestem jego menago, także wiecie. O sorry, muszę kończyć, bo Barcelona do mnie dzwoni. No sorry, do następnego. I cześć, witam Was w moim nowym vlogu na tym kanale Wiśniaczery 2020. Jak widzicie, yy, tam jest mój brat, który się chowa. Yy, bo wiecie, gramy wychowanego, także zobaczycie jak jestem dobry. Dobra, liczę do yy, 20 i, i co? I się chowacie, nie? Dobra, liczę. Raz, dwa. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 dobra 12 13 14, 14 16 17 18 19 szukam dobra spróbuję znaleźć słyszałem jak to jeda jedna osoba <grywka> kasztor wieku zaraz sobie go spróbuję znaleźć tak mi się że może być tu nie nie ma Nie wiem czy było widać. Idziemy szukać dalej. Pójdziemy sobie inną stroną. Wiecie, ja ogólnie jestem mistrzem gry schowanego, dlatego jak się schowam to mi nikt nie znajdzie. Także wiecie, wzrońcie do mnie. Poradzę wam jakieś taktyki, techniki, chowania się kurczę, pczem, dobra, idziemy szukać. pierwszą osobę uczestnika a jest nim Oła mój jest nim Nataniel Gościński Oła, patrzcie nie wiem czy będzie widać Będziemy, co o, ja sobie po kolanie coś tam sobie zrobię chodź co chodź. chodź szukamy, szukamy Kaspra Zaraz go znajdziemy Lubisz cień? No? Nie wiem Dobra Kasper poddaję się Cześć Co? Ja wiem że on gdzieś tam poszedł Za bramkę? Nie Niemożliwe Nie tak, tylko tu, tu? tu? Tu gdzieś? No bo ja go widziałem O chyba go Zdaję słyszę Na górze Chyba do domu wszedł, a wiecie, że przegrał? Nie wolno. Ja spróbuję po cichu do wejścia. Zobaczymy, czy z kabiny, czy nie. Tak, tak, tak. Zobaczymy drzwi. Zejdziemy sobie na dół. Poszukamy go i znajdziemy wyciąć. Już go widziałem, wiecie, przegrał. Teraz go spróbuję. Jest i on. Dobra, więc jak Wam się film podobał, to zostawiajcie łapki w górę, komentarze i subskrypcje, wiecie, musicie mi wypromować, bo sam sobie nie da rady. Także wiecie, e, następna część będzie w przyszłym roku, także wiecie, zostawiajcie łapki. Dobra, witam was wszystkich, bardzo serdecznie pewnie się dziwicie, czemu jestem znowu w tych samych ubraniach po roku czasu Muszę wam powiedzieć, że nagram to film po filmie, tam widzicie jednego liczy brata, drugi jest tu, musicie się glisać. Dobra, ja lecę, chowam się, pokażę wam gdzie jest najlepsza kryjówka do schowania, patrzę Widzicie? Widzicie są te altane. Panie, ja wam mówię, to jest najlepsze co może być, jesteśmy blisko tego miejsca, z którego liczy Chyba mnie widział

Nie spaf nie złonowcy. Nie znajcie nie mnie Nie znajcie mnie Będziemy musia znać niego, bo wiecie wow, wow, koni mnie Patrzcie on tam sobie biega wam tutaj Dobra, ja uciekam dalej Nie mam opcji, że mnie złapię. Tego by na tyle w tym odcinku, zostawię tym łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Następny odcinek za rok. Siema. Siema. Tutaj kontynuacja wcześniejszego chowanego. Wyłączyłem, bo mnie na nic znalazł, zbiegłem z nim. Dokoła jak mogliście zauważyć. A w tym momencie pokażę Wam, gdzie się schował drugi uczestnik. Chodźcie jest tutaj. To samochodem jest tam. Kitro się także wiecie, go pokażę wrócę to do filmu, jakieś może zmontuję, wiecie, coś porobię. I co? No i na tyle. No jak mówiłem, następny odcinek za rok. Jak dobijecie y, 2 miliony łapek w górę, to będę szukał i będzie następny odcinek, także się mam. Dobra, my już po roku czasu. Y, następna część chowanego, bo tam dobiliście tam te 2 miliony łapek, nie oszukuję. Także przekazuję telefon mojemu młodszemu bratu yy, Kasprowi, także nie skajtujcie go tam w komentarzach. Bo was znajdę zjem yy, Także my się chowamy z drugim, młodszym natanienem i co? No i lecimy. Tak? Bo no ty szukasz? Mhm, tak. Ty Zodat no, tylko. Dobra. Ja biegnę. Szukam. I co? Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Szukam! Dobra. Szukamy wszystkich. Już chyba jednego widzę, ale, do, ale dobra. No, to poszukamy jeszcze innych. To jest piesiu? Nie? Ej, idziemy szukać. Kolejny. Hmm. gdzie mogą być. Ale dobra. pierwszy uczestnik jest tutaj. Nie mnie. drzew. Nie. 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 Co widzisz? No już pierwszego znaleźliśmy. Nie widać, nie no i dobra, teraz jeszcze jednego trzeba znaleźć. Nie wiem, gdzie może być? No wiecie, minął rok i już ta kryjówka. Dla, dla niego już nie jest dobra. Już nie jest. No lecie. Teraz sobie znalazł inną kryjówkę. Bo jaką? Może tutaj gdzieś. Nie, nie. A Tak. Pomożesz szukać tymka? Ja wysuję. Wysujesz? Tak. Pojadasz? Tak. Dobra. No. Słyszę. Nie wiem, co może być. mógł się schować. Tak mogę. Jak on to to mogę go dobra. Na tym miejscu zakończymy odcinek i jak, jak dobijecie du dużo łapek, dużo subskrypcji i dużo żeby było dużo wyświetleń, musicie kazać sąsiadom, bratu, siostrze, rodzicom gadać i musicie subskrybować nasz kanał. I za rok spo spotkamy się. Pa! Dobra, już jesteśmy po przerwie po kolejnym roku i teraz poka pokażę wam, gdzie się schował nasz kolega chowany. Mianowicie jest. Jest, I oto proszę znaleziony! No chope, właśnie nie znaleziony, czynek. bo zmieniłem przez tą krywę. Także nie wiesz chłopie. Moja krywa jest mega mocna. Jakbym teraz cię nie przeniósł, nie znalazłbym mnie gwarantuję wam. Może w następnym, następnym roku wam pokażę gdzie jest ta moja krywa, bo jest mocarna mówią. Postawcie łapki w górę yy, i co? I już widzimy się w przyszłym roku. Dobra, Dobra. mam, To jest już kolejny rok, kolejny w tych samych ubraniach jak widać. Wszyscy tak samo są ubrani yy, Tym razem, jak mogliście zauważyć, jak byliście uważni, to mogliście zauważyć, że yy, złapanym, złapanym został ten oto pan jako pierwszy, dlatego on... Będzie teraz szukał. Dlatego przekazuję Ci telefon. Nie, nie można nacisnąć tego czerwonego guzika. Jak no. nacisniesz to będzie koniec nagrania. Możesz mówić do kamery. I okay. ustaw się, na przykład, chodź tutaj, chodź zaprowadzimy cię. Tak. Będziesz tutaj. Nie, Będziesz... No co, no chowamy się wszędzie. Stoisz tu, mm -hmm. tu, odwrócony i liczysz. I jak policzysz, to idzie i ten. Szukasz, nas tutaj z ty tylko z tyłu domu. Cześć, idzie do dziesięciu. Tak, będzie Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Widzicie, ja szukam. No, hello, hello. Magnet. And do. Do, do, do. The magnet. Go, go, do. When the. time sister says okay. Max. <laughs> widzicie, złapałem. Złapałeś mnie dobrze. Zaraz szukasz Kastro. Weź mi tu, widzicie. Nie, ja tutaj swoją drogą nie, Tu nie, stąd nie, nie, uciec. A nie, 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 szukaj. nie, jest okay. Cześć, tu nie, na nie, nie, masz się dwa nie, Kropka 7 w moim kanale. Siódmy też kanał. Mają się dotąd chować. Dotąd no. Więc tu. Powinien gdzieś tu być. No. A ja mogę aż dotąd. Mogę no. wszędzie szukać. Wszędzie, ale tam gwarantuję, że tam nikogo nie będzie. Dostaj w tył domu. Czek, czek. Co ty uszukał. Co robił? Co uszukał. Gdzie uszukał? Co usukał. Czego szukał? Uszukał. A że oszukał? No? A nie, nie, nie oszukał. Szukał pastorcy. Wszędzie niemożliwe. Na co ty? ci, tyle. ci tyle. Szukaj dokładnie. Wszędzie zaglądałem, dosłownie wszędzie. Ja tu zaglądałem! No? Tam, tam, więc i tam, I tam. Więc, więc on musi oszukać. Poszukać? Nie, nie mogę. Poszukaj między drewnem. Drewno, drzewo. Chima, widzicie jak to się zaraz złem. Okay. Dobra, oglądamy. Ogląda... <laughs> Czekaj, stój, stój. To się nagrywał chyba cały tą... Nie, co, nie coś pokazać. Jak mogliście zauważyć, Kacper schował się, dobra, uciekł, schował się między drewnami, co nie? A wychodząc, był cały mokry, no. Co jak mu powiedzieć, nie udało mi się go sfilmować. Może innym razem przyszłym To co, tyle na tyle Widzimy się za rok pół, pół miesiąca Dobra, pół miesiąca, obiecuję Siema, Siema.